Siema Witu, dzisiaj siedem poziomów graczy w Clashu. Napisz w komentarzu, którym poziomem jesteś. A oto losowy komentarz z poprzedniego filmu. Zostaw łapkę i suba, wbij na Discorda w komentarzu, a my zaczynamy. Poziom pierwszy, totalny nobek. Na samym dole tej listy są gracze, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z Clashem. To ci, którzy ściągnęli grę, bo zobaczyli ją w reklamie albo ktoś im ją polecił. Nie wiedzą jeszcze, co robią, ale bawią się świetnie. No i tacy gracze nie rozumieją jeszcze, co to jest zarządzanie eliksirem, nie mają pojęcia o cyklu kart i nie wiedzą, co to znaczy trade eliksiru. Po prostu rzucają wszystko, co mają, co im się podoba, byle szybciej. Ich deki to zwykle dziwne mieszanki, coś jak Giant, Witch, Mini Pekka, Muszkieterka, Arrows, Baby Dragon, Valkyria i Bomber. Zero synergii, zero planu, ale przynajmniej wygląda to śmiesznie. Jeśli Giantowi udało się dojść do wieży, to znak, że idzie dobrze. A jeśli nie, to trudno, zawsze można spróbować z drugiej strony, albo w ogóle dwie strony naraz. Na tym poziomie nie chodzi o strategię, tylko o chaos i czysty fun z gierki. Totalne nobki nie wiedzą jeszcze, co to meta, które karty są mocne, a które są useless. Nie interesują ich turnieje, ani aktualizacje, po prostu cieszą się z każdej wygranej. Kiedy trafią legendę po raz pierwszy, to moment absolutnej euforii i myślą sobie, że legenda zwiększy ich szanse na wina. To ten etap, w którym Clash Royale jest najczystsze, gra się po prostu dla zabawy. Nie ma stresu, nie ma frustracji, tylko emocje i odkrywanie nowych kart. Każda wygrana to powód do dumy, każda porażka to lekcja. I to właśnie dlatego ten poziom ma swój urok. Poziom drugi, początkujący ziomek. Z czasem zaczynasz ogarniać. Wiesz już, że nie warto rzucać wszystko naraz i że czasem lepiej poczekać na eliksir. Zaczynasz rozumieć, że jednostki mają różne role, są tanki, są wsparcia, są splash damage i to takie inne. Powoli budujesz swoją pierwszą prawdziwą talię. Twoje deki zaczynają mieć sens, przynajmniej trochę. Zaczynasz kojarzyć nazwy kart, uczysz się, co czym kontrować, wiesz, że mini Pekka rozwala Gianta, że Skeleton Army może zatrzymać Prince'a i że Fireball to nie tylko do wieży, ale też do czyszczenia puszy. Na tym poziomie często kopiujesz talię z TikToka, YouTube'a czy Reddita, ale nie zawsze rozumiesz, jak nimi grać. Masz więc coś w rodzaju pół metadeku, działa, ale nie zawsze wiesz dlaczego i to jest normalne. Początkujące ziomki zaczynają też rozumieć znaczenie timingu, zaczynasz zauważać, że złe zagranie w złym momencie potrafi zrobić ci kaszanę, ale gdy zagrasz idealną kontrę, czujesz się jak geniusz strategiczny. Zaczynasz też myśleć o eliksirze. Może nie liczysz go dokładnie, ale wiesz, że coś w tym jest. Zaczynasz rozpoznawać, kiedy masz przewagę, a kiedy przeciwnik cię przewyższa. Zdarza ci się przegrać przez głupie błędy, ale wiesz już, dlaczego przegrałeś. Nie dlatego, że gra oszukała, tylko dlatego, że zrobiłeś coś nie tak i zawsze możesz coś zrobić lepiej. To duży krok naprzód, bo zaczynasz rozumieć, że Clash Royale to nie tylko szczęście, ale też decyzje, a ja znowu powtarzam, że Clash to gra mądrych decyzji. To też etap, kiedy zaczynasz oglądać innych graczy. Wpisujesz w YouTube'a najlepszy deck na dziesiątą arenę, kontra na Mega Knighta, Hog Rider strategia. Chcesz się uczyć, chcesz grać lepiej, chcesz w końcu przestać przegrywać z tymi, co mają te same karty co ty. Powoli czujesz, że jesteś częścią społeczności Clash Royale. Dołączasz do klanu, zaczynasz grać Clan Warsy, zdobywasz expa i golda. Gra zaczyna być czymś więcej niż tylko klikaniem w ekran, zaczyna być rywalizacją i staje się competitive.
Poziom trzeci, średnio zaawansowany koleś. To moment, kiedy naprawdę wchodzisz w Clasha. Znasz swoje ulubione karty, masz swój styl gry i ulubiony deck. Nie grasz już na czuja, zaczynasz grać z planem, powoli planujesz następne ruchy w głowie. Na tym poziomie wiesz, czym jest meta i które deki są aktualnie najmocniejsze. Znasz nazwy archetypów: Logbait, Hog Cycle, Bridge Spam, Golem Beatdown i zaczynasz rozpoznawać, czym gra przeciwnik już po kilku kartach. Znasz podstawowe zasady gry, trade eliksiru, counter push, defensywne cykle i zaczynasz rozumieć, jak to wszystko się łączy. To etap, w którym naprawdę zaczynasz analizować grę. Wiesz, że nie zawsze warto atakować, że czasem lepiej się obronić i przygotować kontraatak. Zaczynasz myśleć kilka ruchów naprzód. Przewidujesz, co przeciwnik zagra i kiedy najlepiej zareagować. Twoje decyzje są bardziej przemyślane. Nie panikujesz, gdy przeciwnik zrobi szybki push. Wiesz, że spokojna obrona i odpowiednia kontra może ci wygrać gierkę. Znasz też swoje słabości i próbujesz je poprawiać. Ale na tym poziomie zaczynasz się też irytować jak prawdziwy gracz Clasha. Bo wiesz już, że nie przegrywasz przez przypadek, przegrywasz, bo zrobiłeś coś źle. I to boli bardziej niż kiedyś, ale jednocześnie cię motywuje. Każda porażka to lekcja, każda wygrana to potwierdzenie, że się rozwijasz. Zaczynasz interesować się balansem, aktualizacjami, zmianami w grze, śledzisz nowości, może nawet znasz terminy nadchodzących buffów i nerfów. Gra przestaje być tylko grą, zaczyna być częścią twojej rutyny. Na tym poziomie często zaczynasz też grać wyżej, może już w sześciu, siedmiu tysiącach pucharków. Zaczynasz rozumieć, że nie ma tu miejsca na błędy, jeden zły ruch i przegrywasz wieżę. Ale to właśnie czyni Clash Royale tak ekscytującym. Każda sekunda i każdy ruch się liczy. Średnio zaawansowani kolesie to trzon społeczności. To oni utrzymują tę grę przy życiu, to oni grają w klanach, to oni testują nowe deki. Nie są jeszcze profesjonalistami, ale wiedzą, co robią i potrafią grać naprawdę dobrze. Poziom czwarty. Dobry brachol. Na tym poziomie zaczyna się prawdziwa zabawa. Jesteś już daleko od totalnego nopka, ale nie jesteś jeszcze profesorkiem. Wiesz, jak działa każda karta, potrafisz grać większością deków, a meta nie jest ci obca. Masz swoje ulubione talie, wiesz, które działają, a które są tylko memami. Dobry brachol rozumie, że Clash Royale to gra o kontrolę. Nie chodzi o to, kto pierwszy rzuci największą jednostkę, ale o to, kto lepiej zarządza eliksirem. Wiesz, kiedy odpuścić push, a kiedy docisnąć cytrynkę do końca. Wiesz, że czasem lepiej poświęcić wieżę, by zyskać przewagę w kolejnym starciu. Znasz też znaczenie rotacji kart. Nie rzucasz już przypadkowych rzeczy, tylko planujesz. Dobra, on zagrał Inferno Tower, to teraz szykuję golema. Albo zużył loga, to rzucam Goblin Barrele. Na tym etapie zaczynasz grać w oparciu o czytanie przeciwnika. Nie grasz tylko na swoje, ale przewidujesz jego decyzję. Wiesz, że jeśli przeciwnik ma Hog Ridera, to zaraz spróbuje go zagrać po lewej stronie, więc trzymasz gotową na przykład mini pekkę. Dobry brachol potrafi też utrzymać emocje na wodzy. Nie panikuje po stracie wieży, nie tiltuje się po jednej porażce, wie, że nawet najlepszym zdarza się przegrać przez zły matchup albo pechowe rozdanie. Zaczynasz też rozumieć, że każdy deck ma swoje słabości. Nie szukasz już idealnego decka, bo wiesz, że taki nie istnieje. Zamiast tego uczysz się grać lepiej tym, co lubisz. Twoje umiejętności są ważniejsze niż sam deck. To moment, w którym zaczynasz patrzeć na Clash Royale jak na szachy z eliksirem. Liczy się tempo, kontrola, balans między atakiem a obroną i właśnie to odróżnia dobrych bracholi od przeciętnych.
Myślą kilka ruchów naprzód. W tym momencie możesz już bez problemu dojść do poziomu siedmiu ośmiu tysięcy puch, jeśli grasz regularnie. Nie boisz się turniejów, Clan Warsów ani arenek. Twoje decyzje są przemyślane, a twoje reakcje szybkie. Masz świadomość, że to już nie zabawa, tylko walka o perfekcję. Ale mimo wszystko nadal potrafisz się cieszyć grą. Wiesz, że w Clash Royale nie chodzi tylko o wygrywanie, ale też o satysfakcję z dobrze rozegranego meczu. Czasem najlepsze uczucie to nie wygrana trzy zero, tylko remis z bardzo dobrym oponentem. Dobry gracz to ktoś, kto już nie gra tylko na farta, tylko na logikę. Wie, że każda decyzja ma znaczenie, że każdy punkt eliksiru może zadecydować o zwycięstwie. I właśnie wtedy zaczynasz rozumieć, że naprawdę wiesz, co robisz. Poziom piąty. Ekspercik nerdzik. To poziom, na którym już zaczynasz przypominać profesjonalistę. Nawet jeśli jeszcze nim nie jesteś. Twoje decyzje są szybkie, precyzyjne i oparte na doświadczeniu z gierki. Nie grasz już reaktywnie, tylko przewidująco. Wiesz, co przeciwnik zagra, zanim on sam to zrobi. Eksperci nerdziki to ci, którzy znają każdą kartę na wylot. Wiedzą dokładnie, jak długo trwa animacja ataku, ile uderzeń trzeba do zabicia danej jednostki i jaki jest perfect placement dla każdej sytuacji. To ci gracze, którzy potrafią zatrzymać golema, Pekkę i baluna jednocześnie, nie tracąc więcej niż pół wieży. Na tym poziomie nie chodzi już o mechanikę, chodzi o mentalność. Ekspercik nerdzik wie, kiedy warto zaryzykować, a kiedy lepiej odpuścić. Wie, jak utrzymać presję, ale też kiedy się wycofać. Zaczynasz grać jak strateg, a nie jak wojownik. W tym momencie często masz swoje specjalności. Niektórzy są mistrzami Hog Cycle'a, inni dymają z X-Bowem albo Graveyardem. Wiesz, że nie musisz znać wszystkich deków, wystarczy, że opanujesz jeden do perfekcji. Tak właśnie działają najlepsi. Ekspercik nerdzik analizuje swoje mecze, po przegranej nie mówi ten typ miał farta, tylko ogląda powtórkę i zastanawia się, gdzie popełniłem błąd, co mogłem zrobić inaczej. I to właśnie ta postawa buduje mistrzów. W tej fazie zaczynasz też interesować się pro sceną, oglądasz C R L, znasz nazwiska topowych graczy, może nawet próbujesz ich deków. Zaczynasz rozumieć różnicę między dobrym a genialnym zagraniem. To też moment, w którym zaczynasz zauważać, że wielu graczy zatrzymuje się w miejscu. Podejście do tego poziomu wymaga cierpliwości i konsekwencji, a utrzymanie go jeszcze więcej. Nie wystarczy znać wszystkich zasad, trzeba mieć dyscyplinę. Eksperciki, nerdziki potrafią kontrolować emocje. Nie tiltują, nie spamują emotek, nie wychodzą z gry po stracie wieży. Zachowują zimną krew i skupienie do samego końca. I właśnie dlatego wygrywają. Na tym poziomie możesz śmiało powiedzieć, że naprawdę opanowałeś Clash Royale. Ale to nie koniec drogi, bo zaraz obok czeka poziom szósty, czyli prawdziwa elita. Poziom szósty. Pan Profesorek. Na tym poziomie jesteś już daleko ponad przeciętnym graczem. Na tym poziomie jesteś już daleko ponad przeciętnym graczem. Nie tylko rozumiesz grę, ty ją czujesz, widzisz każdą mikrosekundę, każdy ruch przeciwnika i potrafisz to wykorzystać. Panowie profesorkowie to ci, którzy grają perfekcyjnie pod presją. Każdy ich ruch jest przemyślany, a każda karta ma cel. Nie ma tu miejsca na przypadek, wszystko co robią wynika z doświadczenia i planu. Znasz wszystkie możliwe interakcje między kartami. Wiesz, w którym momencie Hog Rider zada jednego hitka mniej, jeśli postawisz szkieletony pół sekundy wcześniej.
Wiesz, jak zagrać Fireball plus Log, żeby zniszczyć dokładnie to, co trzeba. Znasz każdy deck, jaki krąży po ladderze i potrafisz go rozpoznać po pierwszej karcie. Panowie profesorkowie mają też niesamowity refleks. Ich placementy są perfekcyjne, a przewidywanie pushów przeciwnika niemal instynktowne. Często potrafią wygrać mecz, zanim przeciwnik w ogóle zorientuje się, co się dzieje. Na tym poziomie zaczynasz też myśleć inaczej o grze. Nie grasz już po to, żeby zdobywać pucharki, grasz, żeby doskonalić technikę. Każdy mecz to test refleksu, umysłu i odporności psychicznej przede wszystkim. Panowie profesorkowie analizują każdy detal. Zwracają uwagę na tempo ładowania eliksiru, przewagę cyklu i pozycję jednostek co do piksela. To nie tylko gra, to matematyka, szachy, pieprzona algebra, ciągi sinusoidy. Większość panów profesorków to gracze, którzy spędzili tysiące godzin na arenie. Ich poziom skupienia i precyzji jest absurdalny. Nie potrzebują szczęścia, wystarczy im koncentracja i zimna krew. Ale mimo ich umiejętności, nawet oni wiedzą, że Clash Royale nie wybacza błędów. Jeden zły ruch i jedna sekunda zawahania i cały mecz może się odwrócić. Właśnie dlatego panowie profesorkowie to ludzie, którzy trenują swoją psychikę równie mocno co refleks. Na tym poziomie zaczynasz też grać w turniejach. Nieważne, czy to C R L, czy mniejsze zawody online, liczy się rywalizacja. Tu już nie grasz dla nagród, tylko dla dumy i reputacji. Pan profesorek zna swoje karty jak własną kieszeń, wie, że liczy się każdy piksel i każda decyzja. Wie też, że nie ma pewnych wygranych, są tylko lepiej rozegrane pojedynki. I to właśnie to ich odróżnia od reszty. Nie panikują, nie szukają wymówek, po prostu grają lepiej. Poziom siódmy, El Jefe. To najwyższy poziom, tu już nie ma przypadków. To gracze, których nazwiska znasz, nawet jeśli sam nigdy nie grałeś z nimi osobiście. El Jefe to ktoś, kto osiągnął absolutne mistrzostwo w Clash Royale. Nie tylko rozumie mechanikę gry, on ją kontroluje. Wie, jak zmienić rytm meczu, jak wymusić błędy przeciwnika, jak dominować od pierwszej sekundy do ostatniej. El Jefowie to ci, którzy potrafią przewidzieć całe rozdanie, zanim się jeszcze zacznie. Nie grają już przeciwko ludziom, grają przeciwko schematom, wiedzą, jak ludzie myślą i wykorzystują to. Każdy ich ruch wygląda na banalnie prosty, ale w rzeczywistości to wynik tysięcy godzin praktyki. Ich gameplay jest płynny, czysty, pozbawiony chaosu. Wygląda, jakby grali w zwolnionym tempie, podczas gdy oponent próbuje nadążyć. El Jefe to ktoś, kto potrafi ugotować nawet wtedy, gdy ma gorszy deck. Bo nie polega na kartach, polega na swojej wiedzy i doświadczeniu. Wie, jak minimalizować straty i maksymalizować każdą szansę. To gracze, którzy nie tylko osiągnęli szczyt, oni ten szczyt zdefiniowali. To dzięki nim powstają nowe strategie, nowe archetypy i nowe sposoby gry. Ich mecze są analizowane przez społeczność, a ich styl staje się inspiracją dla tych gorszych. Ale jest też druga strona medalu. Bycie El Jefe to presja. Każdy oczekuje, że będziesz idealny, że nigdy nie popełnisz błędu, a Clash Royale to gra, w której błędy zawsze się zdarzają. Dlatego El Jefowie to nie tylko mistrzowie mechaniki, ale też mistrzowskiej mentalności. Nie grają już dla wygranych, tylko dla dziedzictwa, dla tego uczucia, że są częścią historii gry, że stworzyli coś, co zostanie zapamiętane. I nie ma zbyt wielu El Jefe, to kilku graczy na świecie, którzy osiągnęli poziom, którego większość nigdy nie dotknie, ale dzięki nim Clash Royale wciąż żyje. To oni utrzymują ducha rywalizacji i to oni pokazują, jak wysoko można się wspiąć. To by było na tyle, widzu. Napisz w komentarzu nerdzik, wbij na Discorda w komentarzu, a ode mnie to by było na tyle. Żegnam. BIOS.